Nie macie czasu, bo nie dałem znać, miałem nagrać wczoraj, ale wyleciało mi z głowy. Moi drodzy, program kolejny po odrobaczaniu oczywiście dla tych osób, które idą równo cały czas tutaj z całym procesem. No wiadomo, no nie wszyscy, że tak powiem, mogli, natomiast ci, co idą, to nagrywam szczególnie dla nich, żeby ewentualnie no, dopowiedzieć pewne kwestie, które może nie zostały dopowiedziane. Tak, wczoraj skończyliście, powinniście przynajmniej skończyć proces odrobaczania, który trwał miesiąc, prawda? Dlatego dzisiaj zaczynamy program, który służy do drenażu jelit po odrobaczaniu, tak? Więc ten program, one się nazywają, one mają różne nazwy z tego względu, że czasami się różnią w środku niektórymi składnikami. Ja na przykład mam program Kolowada Plus, zamiennikiem jest Kolowada Green, ona też jest dobra, natomiast to, co jest bardzo istotne, moi drodzy, to ja bardzo uczulam już na samym wstępie, żeby przede wszystkim pić bardzo dużo wody. O ile, no około litra wody więcej powinniśmy wypić. Przynajmniej, nawet i więcej, ponieważ, moi drodzy, ten program podzielony jest na 3 etapy. I te etapy są bardzo proste, bo mamy etap pierwszy, jest pudełko z etapem pierwszym, który trwa 7 dni. A więc co rano, znaczy co rano, rano i wieczorem macie wszystko fajnie popakowane w takie saszetki. Rano i wieczorem trzeba taką saszetkę po prostu z posiłkiem sobie przyjąć. Oczywiście stosujemy dietę taką samą jak przy odrobaczaniu. I po tych 7 dniach, moi drodzy, tam jeszcze, jeżeli dobrze pamiętam, chyba też Superflorę się bierze dodatkowo, bo ona jest dodatkowo zapakowana w blistrze. I tam jest to opisane, chyba jedną się bierze do każdego posiłku, jeżeli dobrze pamiętam, ale trzeba by sprawdzić, bo na 13 stronie, aha, jest rozpiska w ogóle, tak? Jest rozpiska, inaczej 13 stronie macie też rozpiskę, więc warto to sobie zobaczyć jeszcze. Tak, Superflora jest tak samo w pierwszym etapie, Superflora jest w drugim etapie i Superflora jest w trzecim etapie, czyli w każdym etapie idzie Superflora. I tutaj macie przy pierwszym etapie macie dwie kapsułki rano. Potem macie w drugim etapie też dwie kapsułki rano, pół godziny przed posiłkiem, tutaj jest napisane. I w trzecim etapie pierwszy dzień też dwie kapsułki, pół godziny przed posiłkiem. Dwie kapsułki, aha, potem są Superflora dwie rano i potem jest na wieczór druga, nawet trzy chyba, pół godziny przed posiłkiem i dwie kapsułki przed snem. Drugi i trzeci dzień dwie kapsułki rano i pół godziny. Tu jest wszystko na 13, 14 stronie, wszystko jest opisane. Natomiast po 7 dniach wprowadzamy etap drugi i tutaj też, moi drodzy, przy etapie drugim są też produkty, bo ten trwa 7 dni, ten pierwszy etap, potem drugi etap trwa 4 dni, I 4 dni też są saszetki i przez 4 dni też przyjmujemy jedną rano, drugą wieczorem. Natomiast kluczowe jest to, żeby nie przyjmować tego z glinką, ponieważ tu w tym programie jest też glinka kaolinowa. Ta glinka właśnie robi mega robotę i to jest jedyna ta, bo glinek jest dużo różnych, natomiast to jest jedyna glinka, która ma takie właściwości ściągające. No jest najlepsza z tych wszystkich glinek generalnie dostępnych na rynku. W każdym razie 4 takie glinki trzeba wypić dziennie i teraz jak je wypijamy? Trzeba sobie ustalić pory, kiedy wstaję, żeby odległości między wypijaniem tych glinek były 4-godzinne. Czyli jeżeli na przykład pierwszą glinkę wypijesz o godzinie 8, to drugą o godzinie 12, trzecią o godzinie 16, a czwartą o godzinie 20. No i moi drodzy, to czego nie powiedziałem, podczas picia glinki mamy 4-dniowy post, czyli nie jemy nic. Ta glinka świetnie zapycha, że tak powiem, żołądek i nie czujemy tak głodu. I teraz jeżeli będziecie brali produkty, to produkty trzeba brać 2 godziny po glince, znaczy równe odstępy, czyli 8 i 12, no to 10 biorę sobie tabletki, tak? Więc tutaj po prostu trzeba zapamiętać, bo jeżeli bym z glinką brał, to glinka zaabsorbuje te tabletki i nie będą po prostu działały. Nie? Więc to jest ważne, żeby to zapamiętać, żeby te tabletki nie pić razem z glinką, nie? No i przez 4 dni to trwa, tutaj wtedy nic nie jemy, pijemy bardzo dużo wody. Jeżeli wypiję sobie glinkę, a piję ją w ten sposób, że nalewam sobie zimną wodę, nie zagrzewam wody, taką po prostu z filtra, czy jakąś jaką macie, nalewacie wodę, wsypujecie szybko saszetkę, szybko mieszacie, żeby wam się to ten... I trzeba to sprawnie wypić, bo to jest glinka, która zastyga. I dlatego też tak ważne jest picie wody po, jak wypijecie, bo to jest 300 ml wody, jeżeli wypijecie saszetkę z tą glinką, to potem trzeba jeszcze uzupełnić przynajmniej tą 300 ml wodę, tak? Dlatego się bierze, że jeszcze litry wody przynajmniej wypijamy więcej, ponieważ ta glinka wciąga w siebie wszystko, wciąga też wodę i żebyście się nie czuli odwodnieni, bo mogłaby wam stanąć. Tutaj musimy mieć codziennie przynajmniej raz wypróżnienie. Gdyby się okazało, że go nie ma, to znaczy, że pijesz za mało wody. Wtedy trzeba wprowadzić masaż jelit, tak? Zgodnie ze wskazówkami zegara, żeby móc się normalnie wypróżnić. Jeżeli by to nie dawało efektu, to w ostateczności jest lewatywa, tak? Natomiast, moi drodzy, jeżeli będziecie pili regularnie wodę, będziecie pili więcej tej wody, to nie będzie najmniejszego problemu, ta glinka nie będzie stała. Ona musi być wypróżniona, bo ona absorbuje wszystko fajnie, no i powinna wyjść z organizmu, powinna regularnie wychodzić. Ona będzie jeszcze nawet gdzieś tam schodzić później w tym trzecim już etapie, natomiast ważne jest właśnie, żeby nie stawała, bo ona jak wciąga, to potem z czasem będzie znowu wypuszczać, nie? Więc wciągnie i ona powinna wychodzić. Więc pamiętajcie, moi drodzy, uczulam, żeby pić więcej wody.
Ile wlezie? Jak będziecie czuli więcej, to pijcie po prostu więcej. No i po tych 4 dniach jest, moi drodzy, trzeci etap, też bardzo prosty, bo już wtedy też rano i wieczorem bierzecie jeden zestaw produktów. No i po kolowadzie. I jak będzie się kończyła kolowada, moi drodzy, to dla tych, którzy po prostu przejdą to spokojnie, fajnie, polecam zrobić ten drenaż wątroby. On jest bardzo ważny, żeby go zrobić, bo jelita są już wtedy wyczyszczone i widać pięknie, jak schodzą te złogi cholesterolowe, te kamienie tak zwane cholesterolowe. One takie zielone, słuchajcie, schodzą. Jak ktoś miał tym bardziej zawaloną wątrobę. U niektórych mogą zejść za pierwszym razem, niektórzy widzą dopiero za czwartym razem. Tak, więc moi drodzy, to nie jest tak, że ona będzie po prostu cały czas schodziła ta, że cały czas będziemy, że tak powiem, co ja gdzieś zgubiłem się, bo tutaj Ryszard coś napisał i się zawiesiłem, słuchajcie. No, więc pamiętajcie o wodzie, dieta już macie, tak? No i co? Aha, mówiłem o wątrobie, tak? Więc jak będziecie kończyć, to jeszcze zrobimy sobie pod koniec o wątrobie. A może od razu już powiem, żebyście byli przygotowani na to. Proces jest bardzo prosty, trzeba się wyposażyć w jabłka, ponieważ trzeba sobie zrobić sok jabłkowy w rozcieńczeniu 1 do 1. I powiedzmy sobie, można by tak zrobić 2-3 litry tego soku, bo w ciągu dnia zachowujemy post do godziny 17. To już mówię na koniec, czyli mamy już 14 dzień ten kolowady, to następnego dnia po 14 dniach, cześć Ryszard, za chwilę poproszę cię o coś.
Witam.
Następnego dnia po skończeniu kolowady, jeżeli będziecie chętni właśnie zrobić od razu drenaż wątroby, ja polecam po prostu, bo to jest dobre, wtedy jesteście oczyszczeni. Polecam zrobić sobie właśnie ten drenaż wątroby. I tutaj, tak jak wspomniałem, kupujemy jabłka, dobre jabłka i z tych jabłek najlepiej byłoby dobrze mieć wyciskarkę wolnoobrotową. Wyciskacie litrę, 1,5 litra soku, mieszacie to z wodą 1 do 1 i od rana praktycznie, i to jest dobre właśnie zrobić to po kolowadzie, gdzie jeszcze nie jesteśmy gotowi na przyjmowanie posiłków, bo to nie chodzi o to, żeby ktoś się nagle rzucił na posiłki, tak? Żołądek wtedy jest skurczony i tak dalej, więc nie rzucicie się jakieś na posiłki, więc to jest dobre, żeby na przykład zacząć właśnie od tego soku jabłkowego. Wypijamy ten sok jabłkowy, sami oczywiście go wyciskamy do godziny 17 sobie popijamy cały dzień ten sok jabłkowy. Tylko sok jabłkowy, czasami możemy tam wodę, ale głównie powinniśmy się skupić na wypijaniu soku jabłkowego, więc tutaj trochę możemy odpuścić sobie tej wody, natomiast ten sok jabłkowy ma być cały czas wypijany. I co? I o godzinie 17 Trzeba się wyposażyć w grejpfruty, w pomarańcze i w oliwę z oliwek, ponieważ robimy sobie taki napój, takiego szota, takiego trochę większego, ponieważ potrzebujecie z grejpfrutów wycisnąć 100 ml soku, z pomarańczy 100 ml soku i potrzebujecie jeszcze sobie do tego 200 ml oliwy z oliwek. I mieszacie to wszystko i robicie sobie w 400 ml takiego napoju w jakimś shakerze czy w czymś i od godziny 17 do godziny 23 wypijacie sobie po łyczku, bo to nie chodzi o to, żeby to od razu wypić. To jest ważne, moi drodzy. To nie, żeby ktoś sobie nie zapomniał, że nagle po prostu sobie wypije nie wiadomo ile. Po prostu po łyczku tak trzeba wypijać. Mnie to nie robi, nie przeszkadza mi to, normalnie mi to wchodzi. Niektórzy nie smakuje im, no nieważne, no każdy, wiecie, jest inny, nie? Natomiast te 400 ml trzeba do godziny 23 sobie co parę minut, po co 10 minut, po prostu łyczek, łyczek i te 400 ml przez 6 godzin spokojnie wypijecie. Natomiast w tym czasie zachowujecie, że tak powiem, powinniście sobie leżeć na łóżeczku i wygrzewać sobie wątrobę. Dlatego do tego będzie Wam potrzebny termofor. Kładziecie się na lewym boku i większość czasu powinniście spędzić na lewym boku, żeby ten termofor położyć sobie na wątrobie. Wątroba jest pod prawym żebrem, więc kładziecie tutaj na wysokości żebra i pod prawym żebrem ten termofor i wygrzewacie po prostu sobie cały czas tą wątrobę, żeby ona jeszcze lepiej przechodziła te procesy oczyszczające. I to robicie do godziny 23, a o godzinie 23 trzeba też mieć przygotowane sól gorzką. I tą sól gorzką wypijacie sobie o godzinie 23. No też nie trzeba jej od razu haustem wypić. Można ją spokojnie, ale nie przeciągać, tak jak w przypadku tego napoju wcześniej, tylko tak w ciągu kilku minut po prostu trzeba tą sól gorzką wypić. No i dobrze jest wtedy mieć blisko do toalety, bo czasami to oczyszczenie następuje bardzo szybko, czasami gdzieś tam w nocy się obudzicie, a czasami dopiero nad ranem po prostu, gdzie zaczniecie gdzieś tam funkcjonować, poczujecie, że zacznie was po prostu gonić. Więc tutaj jest różnie, w zależności od zanieczyszczenia tej wątroby, każdy przechodzi to, że tak powiem, inaczej. Co, moi drodzy, jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, no to oczywiście piszcie na grupie. Ja tutaj kończę to nagrywanie i za chwileczkę wam wrzucę, żebyście wiedzieli, co i jak.